Dzień dobry!
Siema!
<laughs> To znowu my.
Jest wtorek.
Jest wtorek.
Od, godzina y, na moim y, dziesiąta czterdzieści dwie.
Godzina.
Trzy.
A to my.
A to my. Para numer osiem.
Nie na sali już.
Y, no tak, zaraz dopiero powtórzymy jive'a gdzieś w plenerze i jedziemy do domu. Słuchajcie, y, ja mogę ja?
Dawaj.
Y, parę rzeczy. Wszystkim, którzy tworzyli ten program, raz jeszcze wielkie dzięki. Y, Jacek i Marysia, jesteście genialni, fenomenalni i z całego serca wam gratulujemy.
Absolutnie.
Zasłużenie. Ja w ogóle się cieszę, że tak nawet wyszło, bo Marysia byłaś moim bez kokieterii faworytem tego, ja ci to zresztą mówiłem. Więc nie zawiodłaś mnie, żałuję, że nie obstawiłem na ciebie w zakładach jakichś tam bukmacherskich, bo może, może coś by mi się chociaż podwoiło. Ta stawka na ciebie nie była duża, bo było pewne, bo było pewne, że jesteś faworytką. Jesteście z Jackiem. Jaca, yy, to był zaszczyt być z tobą w finale. Byłeś dla mnie jak Ronaldo dla Messiego. Ja ci też to już <laughs> mówiłem. Yy, po prostu to tak piękna, yy, czysta rywalizacja była, ale taka, wiecie co?
Tak.
Ja się czułem jak yy, dziecko grające w piłkę nożną. O żadne złote kalesony, żadne kryształowe kule. Jeden drugiego po prostu yy, budował. To było coś niesamowitego.
Bardzo Wam dziękujemy za tę wspólną rywalizację. I Wam, Marysia z Jackiem, i Ada, Albert.
Jesteście kosmiczni. Ada z Albertem. O Jezu, jacy, wy, jacy to są cudowni ludzie. Matko święta, to nie koniec.
Kochani.
To nie koniec. Ada, Albert, to nie koniec. Na bank.
I to był po prostu bardzo przyjemny i bardzo mocny taneczny finał.
Tak.
Za co Wam dziękujemy, bo to zrobiły wszystkie trzy pary.
Tak.
Ustawcie się! O, czyli to moja wina, tak? Pierwsza kółka w zespole! Nie tańczę z nią!
Cztery, bardzo proszę.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.